Mam komunikat!
Wsiadaj już, bilet bierz! Mega Express! Mega mocny, szybki też! Mega, Mega Express! Ekipę dziś czeka test! Mega Express! Już na nas czas! Towar nasz musimy wieść! Szybko tak, by pomóc nieść! Nie zwlekajcie dłużej, bo czas na tor!
Start!
To już ostatnia skrzynia, Miłoszu.
Wszystko mamy załadowane. Zaraz będzie tu Pola, żeby zawieźć was do stacji muzeum.
Takiej wycieczki jeszcze nie było. Tak się cieszę, że zobaczymy model komety.
Z czego są zrobione prawdziwe komety? Z ogromnych kosmicznych kamieni?
To asteroida. W kometach znajdziesz lód, mroźny pył i gazy.
Czyli to wielka kosmiczna śnieżka?
Ale byłoby cudownie, gdyby tak dolecieć do komety przed kimkolwiek innym.
Byłoby wspaniale! To by było stuku-tuku jej!
Kosmos musi poczekać. Mamy całą masę pracy. Na tor!
Zobaczymy się później na stacji muzeum! Stuku-tuku juhu! Dojechaliśmy bezpiecznie do stacji muzeum!
Uwielbiam tu być.
A ja na to! Oraz... Pora, by mega klucz poszedł w ruch! Zbudujmy kometę!
Mam wrażenie, że zbudować ten model będzie nam łatwiej niż myślałam. I mamy masę czasu do przyjazdu Poli z klasą Amandy.
To może zrobimy sobie objazd muzeum?
Pewnie! Woohoo!
Broń się! <laughs> Ekstra!
Rar! Jestem dinozaurem!
A, dinozaur! Jej!
Woohoo!
Ale to była jazda! Będzie tu jeszcze lepiej, gdy już zbudujemy naszą kometę! <gasps> Kometa!
Ta, tak wciągnęła nas zabawa, że zabraknie nam czasu, by ją złożyć.
Zdążymy, zanim wszyscy przyjadą, bo przecież mechanik Miłosz i Lila wiedzą co i jak!
Mam pociąg pełen dzieciaków gotowych do zwiedzania.
Jejku! Ale fajnie!
Wow!
Gdybyśmy tylko mieli jakichś astronautów gotowych wybrać się na misję. Ale czad!
Kto by pomyślał, że przyjdzie tylu astronautów? Każdy spróbuje. Lilo, masz ochotę spróbować pierwsza?
Jak nie, jak tak?
To przygotujmy cię do lotu. Tu centrum dowodzenia. Mamy już pozwolenie na start. 3, 1, odlot!
2, 1, odlot!
Woohoo! Tak! Ale fajnie! Ale fajnie! Dzięki wam wyprawa do muzeum jest wprost kosmiczna!
Wiesz, jakie są pociągi. Lubimy dobrą jazdę.